Souverän beherrscht. Wenn er nicht gestürzt wäre, hätte er gewonnen.
Ja, in einer inoffiziellen Einzelwertung Adam Małysz.
Einzelwertung, ja. Technisch gibt es bei ihm also nicht viel auszusetzen.
Schön.
Aber der geht gut.
Und schnell ist er.
Super gesprungen.
Und weit ist er.
Wahnsinn! Da siehst du, der springt da hin. Also das, das sind schon Ausnahmekönner, das muss man sagen. In dem Alter.
Wygrał już dziesięć konkursów zaliczanych do Pucharu Świata. Adam Małysz. Piękny, daleki skok i jeszcze poprawne lądowanie telemarkiem. Ogromne brawa dla Adama Małysza. No, przybliża się do wyrównania rekordu liczby zwycięstw w jednym sezonie należącego Małysza. Adam Małysz. Dobrze wysoko leci Polak. Ale tylko nieznacznie poza punktem K wylądował. Chyba słabiej, krócej od Hannawalda i Ahonena.
Flagi wywieszone. Ruszył dynamicznie w górę, położył się pięknie, ma noszenie, będzie daleko, piekielnie daleko, pięknie, a więc knockout. Mimo że nie był to najszybszy najazd ciałem sto dwadzieścia metrów.
Sprawdzanie rękawic. Jest wielu polskich kibiców, tutaj wielu Polaków pracuje w Oslo. Oczywiście wszyscy dzisiaj przyszli na te zawody. Jest Małysz w powietrzu. Leć, leć, leć jeszcze troszkę, bardzo ładnie, ładnie w tych warunkach pofrunął Adam Małysz, a wiatr miał niekorzystny. Tam na samym dole podwiewało z drugiej strony w plecy sto dwadzieścia cztery i pół metra.
Chwilę pofrunie, poleci Adam Małysz, leć Adam, leć, tak jak było w najlepszych czasach. Adam Małysz w powietrzu, Holmenkollen, król tego obiektu i jest wygrana! Trzydziesta piąta, nowy lider Pucharu Świata. A więc nie pozostawił złudzeń, sto dwadzieścia dwa metry.
A więc nieco skrócono rozbieg Adamowi. Odjęto mu aż siedemnaście punktów za wiatr. No i teraz Adam w tym ostatnim skoku w zawodach Pucharu Świata. Proszę, jak daleko pofrunął Adam Małysz! A więc te złe warunki, ten, ten fatalny moment, w którym został puszczony w pierwszej serii.
trzydzieści pięć i pół metra odległość naszego reprezentanta. Trzymajmy kciuki za Piotrka, żeby się nie spalił. Spokojny lot, spokojny, brawo! Pięknie! Pięknie! To jest także okolica rozmiaru skoczni. To jest świetny skok Polaka. sto trzydzieści trzy i pół metra.
I w tej chwili jakie ma Kamil? No, jest pod narty dość mocno w pierwszej fazie. Później troszeczkę ten wiatr się odwraca. sto dwadzieścia osiem metrów Kamila. No i teraz szybować, szybować. Troszeczkę go rozhuśtało, ale jest ta odległość. Będzie prowadził Kamil, będzie na podium. sto dwadzieścia siedem metrów. Wczoraj piąte miejsce. Dzisiaj w pierwszej serii sto dwadzieścia cztery metry. Teraz widzą Państwo sto trzydzieści pięć, by pokonać Petera Prevca. Czy będzie w stanie tak daleko skoczyć Kamil Stoch? Pięknie! Znakomicie! To jest ta petarda, to jest to odpalenie w stylu wielkiego mistrza. sto trzydzieści cztery metry, pięknie stylowo, powinny być wysokie noty.